Zero. Także cześć siemanko, z tej strony AgroLajon. Jak widzicie dzisiaj Polski Rolnik seria. Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt cztery, jak to nagrywam. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale po więcej filmów. Dzisiaj są dwa filmy, bo wczoraj nie miałem jak nagrać. Tutaj było dużo roboty. Dzisiaj jest wapno akcja. Rozdanie wapna, trzydziecha kręci. pięćdziesiątka piątka jeździ z wapnem. Co? Siądźmy sobie najpierw do trzydziechy, pojedźmy sobie na pole. Wapno sobie kupiłem, przyjechał tir. I sobie dzisiaj tutaj elegancko rozwalimy. No tu, jeszcze tam. Elegancko cofniemy. Do końca nie widzę. Nie no kurwa, znowu to się będzie działo. Ja pi- No nie zwracajcie na to uwagi, no trudno, co ja wam poradzę. <laughs> Śmiesznie wygląda ten ciąg. Czekajcie. No trudno. Piątka, piątka to będzie chodziła. Mam sąsiada jak zwykle, wszystko tam pożyczam. No, sąsiad jak zwykle. Tam się znowu dzisiaj zapijaczył. Sąsiad. No i dał mi. Znowu sobie szymy z tym koksem. Czterdziecha sobie, nie, pięćdziesiątka, nie pięćdziesiątka piątka, tylko ciapaj sobie elegancko tańczy. Tańce zagrzeńce. Ruchami, uruchamiamy to dziadostwo. Nie. W farmingu akurat jest tak, że no, to trzeba akurat złożyć. Kurde, jeszcze tutaj trochę trzeba podjechać tą pięćdziesiątką piątką.
Czekajcie trochę. Źle podjechałem. Kiedyś, pamiętam, ojciec mi opowiadał, na rozrzutnik, kurna, kiedyś się ładowało i woziło. Teraz to takie cuda są. To dopiero wygoda. Siadasz, dupę wozisz, kurwa. Tego wapna jeszcze dostanie z tego, co ja widzę. Jeszcze tam sobie wiaderkiem naładujemy, że tak powiem, wiaderkiem. Taki jak ten tutaj przyjeżdżał z tym wapnem i gościu pyta się mnie, czy mam kartę Enhon. Ja się pytam jego, kurwa, co to jest? Mówi, karta Enhon. Myślę, kurwa, co to on pierdoli? Jakiś chłop pijany, czy co? Myślę sobie. Trochę ta łyżka ucieka tam nierealnie. Planuję cyklopa jakiegoś innego pobrać, że tak powiem. Czekajcie, sobie podjedziemy. Ciapkiem trochę. Daj no, tynda, stynga. Sąsiad gdzieś tam pojechał z tą prasą, jak dzisiaj dopiero. Też stodołę postawiliśmy, sąsiad trochę pomaga, tam parę majstrów było. Od cholery zapłaciłem, od cholery. Praktycznie spłukany. Stodoła jest. Jest gdzie trzymać to. Teraz tak nierealnie sobie trochę przeskoczymy. Ciągników.
Te, te wapny ja wiem, że dostanie, jeszcze sąsiad jeszcze będzie podkradał sobie. Chyba, że będzie dobrze. Kurde! A tam dobrze, tam wapna. Czekajcie, to trzeba rozkładać, trzeba. A wiecie, tam tirem przyjechał, nawet nie chciałem zbytnio nagrywać tego. Wiecie, tam obcy człowiek, pierwszy raz człowieka widziałem. A do mnie też jeszcze będzie mówił, że jeszcze te z nawozami jeździ też. Przywozi gdzieś tam. Sprawa do mnie też do mnie będzie przyjeżdżał. I nawozami. Ale trochę pomału trzeba. dziesięć na godzinę gadał. Też sąsiad się uparł, żeby ja, żebym ja też się nie męczył, że on przyjedzie szóstką, że będzie to orał. Se myślę, a tam flachę mu się jakoś daj. Chuj tam. Łuk tam dobry ma, tam sześć i pięć skip taki ciągany. Myślę sobie, a tam chuj tam. To ja chłopcy za darmo przyjechać tam za jaką flachę. Sobie, a idź pan. Tak do końca sobie podjechać. Kurwa mać. A jeszcze mam tego moda. O matko, na podczepianie. Łopań.
Łoboś. Kajcie, coś tam idzie, coś tam niby idzie. Eee, Matko Bosko. Łaciesz, panie, co ja żem narobił? Nie no, po sąsiada trzeba dzwonić. Chociaż czekaj ta, czekaj ta ludzie. Ja już mam pomysł. Cyklopem my mu tutaj pchnimy. Jakże tam mówi. Cyklopy nam pchninta i już. Jeszcze się cofnie. Ło. Cyklopem tam ujdzie. A nierealnie. I what the? Już tam nie powinno pójść. Ło, panie, dostał mi tam pan. Te wapno. Wyjedziemy. Jest, jest, wyjeżdża. O, panie. Wyjechał. Dobra, ludziska, poradziłem sobie. O, szczęście, jakby nie miał tego cyklopa, to chuj. Oj, wszystko dzięki temu cyklopu. Nie ma, nie ma już cyklopa, to już chuj. Skręcimy tutaj tym cyklopem. Cofnąć. Ło, panie. W ogóle powiem wam dzisiaj, co mi się stało ten w szkole na W F-ie. Tak, nawet nie chcę zbytnio mówić. Kurde, nie wiem, czy to mówić zbytnio. Tak ogólnie w realu.
Się takie sobie siedzę, takie na matematyce, takie coś tam kłócą się, tam gadają. Rodzice tam, tam, tam coś tam do pani, tam takie ty, takie dziewczyny tam z klasy, że coś tam na przykład, że pan na przykład siedzi na przykład w telefonie, nie? Coś tam nie zwraca na nas uwagi, takie pani coś tam mówi, coś tam myślała cały czas. Takie ja słucham, że on niby tam w telefonie patrzy, ja takie sobie myślę, no w sumie rzeczywiście tak jest. Teraz też możecie napisać w komentarzu, czy u was też tak w szkole jest, że trenerzy jak gracie czy coś, no to tylko w telefonach siedzą, albo na przykład o, jakie piękne zdjęcie, o, zobacz, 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 o, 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 zobacz, jakie piękne, co nie? Piesek, o, o, o. Nie wiem, czy wy tak macie też w szkołach, ale ja tak mam. Na przykład u nas ostatnio było, że na przykład yy, coś takiego jak, nie wiem, czy ktoś uderzył. Na przykład my na przykład kogoś uderzyliśmy tak o, na przykład dostaliśmy karne czy coś takiego. A na przykład druga klasa, jak na przykład, no to pan siedział tutaj w telefonie i tutaj nie widział i podał tutaj na nas coś faula. Pamiętam. Więc no, możecie napisać, czy u was też tak w szkole jest. To ja pamiętam, jeszcze w, pi w piłce, w piłce jeszcze graliśmy. O panie, tego wapna mi dostanie. Już to sąsiada poprosimy, żeby tutaj mi dał szóstkę do, oran, do orki. Jak chce, żeby tam mi porać, to czemu by nie? Ja się tam na pewno nie pogniewamy się za flachę. O panie, jaki cyklop ma tą siłę. Kiedyś tam niby o, tam opowiadali, że P G R jak niby też baloty podnosili cyklopem. Aż cyklop to on też jest niby z P G R-u, ale już właściciele, bo też P G R tam pracował. Już tutaj tak troszki. Wapno tam nic tam nie będę po polu tam rozepywał, tylko się dostawi tam jak już jakoś plandeko, albo w ogóle się nie przykryje i już. Ja tam nie lubię tam kombinować, powiem widzowie. Już nawet nie będę przykrywał to farming. Nie daję rady nawet jak przykrywać. Dobra, pełny, pełny.
Dobra, jedziemy. Damy o tej pięćdziesiątki piątki. Felgi tylko pamiętaj jeszcze te z przodu, bo jakie tam były popękane. O, pamiętam jak tu pięćdziesiątkę piątkę kupiliśmy, nawet nie wiem skąd. Popękany, poredza, o pań. Nie ma się co pierdzieleć, tylko o. Gdzie był gnój, to nawet nic nie będę dawał. O. Trzeba rozłożyć, tak? O, panie. I lecimy z tym. Wszystko już tam mamy. E, to nawet po gnoju to możemy dać troszkę tam, nic się stanie. Tutaj dwa, trzy razy przejedziemy i już. Odcinek dzisiaj jest znów, tym razem też dłuższy. Jak widzicie. Mam nadzieję, że widzowie wszystko dooglądają do końca samego. Wszystkim znowu już przypomnę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, więcej filmów i motywacji na mnie. Pojedziemy na jeszcze na jedno pole. Na łąki no nawet nie będziemy dawać. Sklopa już tam później po odcinku sobie odprowadzę tutaj do naszej. Sąsiada też odprowadzę te wapno za tam stoi u niego. Nie wiem, gdzie te wapno dać, ale tam tutaj się da. E, to tam się pojedzie, da i chuj tam. Tego wapna też trzeba trochę dawać. Można tam stać w tym miejscu, kurwa tam do cholery. Trzeba coś tam robić trochę. W polu też. W odcinku tam parę też nie wrzucałem, bo, bo kurde też kanał mi wtedy co ukradli tam chyba dwa miesiące czy jeść stał też. Nie, tydzień czy tam ile tam stał. Złodzieje tutaj kurwa takie są. Kurwy syny tak się panoszą.
Tak wcześniej już tutaj sobie. Kurwa, co jest? Co jest kurwa? Co tu wapno robi? A, bo jakieś tutaj kurwa te womki wtedy robili. To jeszcze wapno rzucił. Ej, tam chuj tam. Dajesz. I buta. Tam środka tako. No i tam stają to najwyżej tam gdzie gnojówka była rozlewana, odcinka nie było, no bo kanał mi zajebali tu. Zajumali, wiecie. Złodzieje takie skurwysyny, te hakerzy. Dlatego nic nie chciałem też na policję zgłaszać, że tam myślę, a tam policja mi jeszcze potrzebna do tego. Ale też wam przypomnę, że będę miał pięćdziesiąt subów. To będzie oczywiście live już powoli. Będzie z Pigiru. No i też jak coś tam robię, coś tam ogarniam. Też czasami nie będzie też zapisów. No widzicie już sobie. Dokończyłem. Kończyłem, dokończyłem. Tylko screena sobie zrobię tak zwanego. O. Już tam mać screena. Szybszy bieg. I narazka pole. Się kółeczko jeszcze kręci, ale już tam zamknąłem. Już teraz się zamyka ta klapka automatycznie.
Też tam ten tur nadal stoi, stoi. Się tak już w posiewach tam na zimę to odłączy od tego ciapaja i będzie o to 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 będzie tutaj ciapaj ten szedł. dwadzieścia jedna minuta. E, tam to ja już może zakończę ten odcinek. O tam, może YouTube ten nie będzie pozwalało tam. Kobieta tam. Dobra, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Także trzymajcie się i do następnego.